Mhm. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie numer jeden. Mamy ci trzy osoby do oczyszczenia i jedna dodatkowo do laboratorium. I teraz czytam. O, wodą musi się ust... Dobrze. czternaście cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Przywitaliśmy się i teraz zapraszam. Pierwsza jest do oczyszczenia i do laboratorium. Tak. Kamila e, Mejran. Kamila Mejran, czy to jest imię, nie wiem, te drugie. I hasło jest Sosna szesnaście. Następne są dwie osoby do oczyszczenia. Pierwsza jest Maria Katarzyna, hasło jesień i Teresa Anna, hasło lato. Dobrze. Zapraszamy pierwszą. Kamila Mejran. Kotki się bawią. Już Simone przekazała wizerunek. Dobrze. K A M
K A M I L A mhm.
I L A Zweite M E J R R A
M E J R A N. Okay. Äh, das sind verschiedene Grünfarben, dieser Planet.
W zieleni planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist alles vorhanden, positiv und negativ.
Wszystko pozytywne, negatywne, neutralne tam jest.
Und von unserer Galaxis sind das zwanzig weiter.
dwadzieścia galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej i jest na stole kryształowym.
Okay. Der Kristalltisch, da ist mehr wie ein Viertel geschwächt.
No, mocno podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty, zaczynają od głowy.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da, da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist auch aktiv.
Aktywny.
Das soll die Genetikfehler unterstützen.
Niszczy genetykę.
Dann ist nochmal ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und der soll dann halt Ängste verursachen.
Stwarza stany lękowe ten program.
Dann ist noch ein kleiner runder Chip da.
Mały okrągły chip ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt Schmerzen verstärken.
Aktywny i wzmacnia bóle cielesne.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip.
Ośmiokątny chip ściągnięty po lewej stronie mózgu.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein kleiner runder Chip da.
Mały okrągły chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Program zaczął się włączać. Zakłóca sen.
Dann ist noch ein kleiner quadratischer Chip da.
Mały kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Äh, in der rechten Augehöhle ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawego oczodołu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter ist ein runder Chip.
E, okrągły chip z lewego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt vom Nacken, Schulter bis runter die Muskulatur verschlagen.
Aktywny. Zakwasza e, mięśnia na plecach ten program.
Jetzt tut er wieder so ein Handtuch zur Regeneration hin.
I Rafael tam oczyścił i rozluźnił mięśnia i założył e, chustę energetyczną do regeneracji.
Bis runter zu den Finger. Auf der linken Seite ist noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewej dłoni ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an.
Program ruchomy ma, jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein dreieckiger Chip.
Trój, trójkąt z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich auch immer wieder aus und an und das soll dann halt die Verdauung stören.
Program ruchomy ma, jak się włącza, zakłóca pracę żołądka.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Nieren sind frei.
Na nerkach nie ma nic.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Gebärmutter liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z macicy ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt, ähm, Krankheiten, wo die Gebärmutter haben kann, verstärken.
Aktywny. No i y, wzmacnia zmiany macicy.
Ähm,
Tworzy zmiany macicy. Macicy tak.
Hüfte ist frei, Oberschenkel sind frei,
Na biodrach nie ma nic. Na y, udach nie ma nic.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Na kolanach nie ma nic.
Auf der rechten Seite liegt noch ein quadratischer Chip, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip z prawej stopy ściągnięty. Nie jest aktywny.
Raphael schaut nochmal drüber, nimmt das Handtuch weg.
Rafael ściąga chustę energetyczną i robi przegląd dogłębny jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic ściągnięte, wszystko.
Gut, dann schauen wir uns die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von außen mehr angegriffen wie von innen.
No, zniszczona z zewnątrz aura dosyć mocno. Znaczy się, że dostawało się w tym życiu to, co ma.
Jetzt ist sie komplett gemacht.
I teraz złota energia skompletowała całą aurę.
Jetzt hat sie wieder ihren Planetenschutz.
I ochrona planetarna owinęła tą istotę.
Jetzt gehen wir gleich zum Labor, sagt Raphael.
I Rafael pokazuje ręką, mówi, zaprasza do laboratorium.
Jetzt liegt sie auf dem Marmortisch.
I już jest, położyła się na stole marmurowym.
Äh, das Scan ist über der Gebärmutter.
I skan wjechał na układ rozrodczy.
Okay, die Gebärmutter ist jetzt zum Vorschein gekommen.
I hologram macicy, jajników.
Man sieht von dem Chip noch diesen Abdruck.
I tam Rafael pokazuje, jest y, po tym chipie, który był na macicy, jest, jest y, no, odcisk.
Jetzt wird es nochmal komplett gereinigt, die, weil die ganze Schmutz ist.
Oczyszcza całą macicę, cały układ rozrodczy.
Also können auch, ähm, die Eierstöcke dazu, nicht nur die Gebärmutter selber, sondern auch.
Wypłukuje. I jajniki przegląda.
So, jetzt sieht man halt immer noch die Delle da von dem Chip. Jetzt wird halt, ähm, Energie draufgegeben, dass das alles gleichmäßig ist.
I tam e, wypełnia właśnie ten odcisk, który taki był wypukły, e, nie, w, e, wklęśnięty, odwrotnie, wklęśnięty, wypełnia energią, żeby...
Der nächste Schritt ist, dass das jetzt halt, äh, eine Kopie praktisch von der Gebärmutter mit Eierstöcke draufkommt.
No i mówi, że tam e, nie może nic więcej zrobić, ściąga kopię e, układu rozrodczego z archiwum i nakłada na ten cały układ rozrodczy. I to jest sygnał, informacja, że macica zacznie się po prostu e, regenerować.
Okay, jetzt kommt noch so ein Netz um die komplette Gebärmutter, dass die Energie einfach da auch reindrauf kann.
I zakłada e, specjalną sieć energetyczną, żeby to wszystko tam było, zabezpiecza, żeby ta energia cały czas też była z tej sieci dostarczana.
Okay, das war's jetzt. Also die Aura von der Gebärmutter ist auch aufgefüllt worden.
I założył nową aurę, cały układ rozrodczy, ten organ i skan już zjechał pod stół.
Ja, der Scan ist jetzt wieder weggefahren.
Mhm.
Sie sitzt da, hat Tränen in den Augen,
Usiadła sobie na stole. Łzy płyną. Bardzo wzruszona.
bedankt sich, Vesus beruhigt sie jetzt gerade.
Składa podziękowania. Wezus rozmawia, uspokaja ją.
Ja, jetzt steht sie auf, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i podchodzi do każdego i składa podziękowania. Jest teraz e, taka rozluźniona i szczęśliwa.
Jetzt kommt die Kopie und sie,
Już kopia odbiera, pożegnała się.
ja, ist
Połączenie się z ciałem. Bardzo się cieszymy i szybkiego powrotu do zdrowia, tak każdemu życzymy. Zapraszamy do oczyszczenia. Maria Katarzyna, M A R I A,
M A R I A.
Zweite, K A T A R Z Y N A.
Mhm. K A T A R Z Y N A. Okay, das ist ein grün-bräunlicher Planet.
E, Zielono-brązowa planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Da ist auch wieder alles vorhanden.
Wszystko tam jest. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis Sind es fünf weiter.
Pięć galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole. Zaproszę, e, zaproszenie przyjęte. Zaczynają.
Okay, der Kristalltisch ist fast die Hälfte geschwächt.
Mocno zniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite liegt ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist aktiv, der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt wie so in ein Loch, also so eine Art Depression verursachen.
Program ruchomy ma. No i stwarza depresję ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip,
Okrągły chip ściągnięty.
der ist aktiv und das soll die Genetikfehler unterstützen.
Aktywny. Niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein quadratischer Chip, der ist auch aktiv, das soll sich aufs Gedächtnis auswirken.
Kwadratowy chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Aktywny. I idzie w, no, na, na, ma wpływ na pamięć, jakby zaniki pamięci robił.
Und dann ist noch ein runder Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Okrągły chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Das soll Schmerzen verstärken.
Wzmacnia bóle cielesne ten program.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist aktiv, aber der gibt immer wieder Impulse ab.
Kwadratowy chip ściągnięty. Aktywny. Impulsy, o, impulsy oddaje ten program.
Und wenn die Impulse abgibt, dann äh, soll das Schlafstörungen verursachen.
I jak daje impulsy, to zakłóca sen.
Und dann ist noch ein kleiner dreieckiger Chip da, aber der ist nicht aktiv.
Mały trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
So. Die Ohren, da liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip między uszami ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Hörfähigkeit mindern.
Program zaczął się rozwijać. No i osłabia słuch ten program.
Äh, Augen sind frei.
Na oczach nie ma nic.
Ähm, auf dem Gaumen ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z podniebienia ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt das Immunsystem schwächen.
Program zaczął się włączać. No, y, osłabia system immunologiczny.
Zwischen der Wirbel im Nacken, da ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z karku ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Bewegungsfreiheit einschränken.
Jest aktywny. I ma wpływ na aparat ruchowy.
Schultern, auf der rechten Schulter ist ein runder Chip.
Okrągły chip z prawego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt auch wieder von oben bis unten die Muskulatur verspannen.
Aktywny. No, z, y, tworzy bóle pleców, mięśni.
Jetzt hat er wieder ein Handtuch hingelegt.
I Rafael założył chustę energetyczną do regeneracji mięśni.
Bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz, da ist ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip serca ściągnięty.
Der probiert sich auch gerade anzuschalten und das soll halt das Herz schwächen.
Program zaczął się włączać. No i osłabia mózg, muskuł sercowy ten program.
Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein runder Chip.
Okrągły chip żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Aktywny. No i, z, i mm, tworzy złą pracę żołądka ten program. O.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, auf der Blase ist Ein dreieckiger Chip,
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Trójkąt z, z pęcherza ściągnięty.
der ist aktiv und der soll halt den Muskel schwächen.
Jest aktywny. Osłabia, osłabia pęcherz ten program.
Gebärmutter ist frei.
Na układzie rozrodczym nie ma nic.
Hüfte auf der linken Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip z lewego biodra ściągnięty.
Der ist aktiv und der soll halt die Hüftgelenke beide schwächen.
Aktywny. Ma wpływ na, na stawy biodrowe, na obydwa, po prostu niszczy stawy biodrowe.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Są na nogach. Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic.
Gut. Raphael schaut jetzt nochmal drüber, nimmt das Handtuch weg.
Rafael ściąga teraz tą chustę energetyczną i przegląd dogłębny. Jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Pościągane, nie ma nic. Teraz aura jest sprawdzana.
Jetzt gucken wir nach der Aura. Die Aura ist von innen und außen gleich geschwächt.
No zniszczona jest bardzo aura od wewnątrz, od zewnątrz, cienka jest. Złota energia kompletuje, odnawia całą aurę.
Komplett wieder die Aura.
Zrobione. I teraz ochrona planetarna owija tą istotę.
Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
I zobaczymy tak.
Ja, sie sitzt gerade auf dem, ist so erleichtert.
Usiadła sobie na stole. No taka, mówi, że swobodna, a teraz taka tą swobodę poczuła.
<laughs> Und kriegt gerade noch Informationen von Vesius.
I teraz Jezus przekazuje informację tej istocie.
Ja. Jetzt bedankt sie sich bei uns allen, steht auf und verabschiedet sich.
Serdecznie się dziękuję u wszystkich. Zeszła ze stołu, żegna się, już kopia odebrała i zjazd do ciała.
Und jetzt kommt die Papier. Sie ist soweit.
Cieszymy się, następna istota jest uwolniona z programów. Peter, kannst du? Zapraszamy teraz Teresa Anna. T E R E S A, zweite Anna.
T E R E S A A N N A.
Mhm.
Okay, das ist ein violetter Planet.
Fioletowa planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje zamieszkują.
Äh, der ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind es sieben weiter.
Siedem galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist auch schon fast die Hälfte geschwächt.
Zaczynają. No, mocno zniszczona. Ochrona spłynęła już z tej istoty, od głowy zaczynają przegląd.
Auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
No i stwarza stres i problemy ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der ist aktiv und der verursacht halt einfach, dass sie sich sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis macht.
Okrągły chip ściągnięty, aktywny. No i stwarza takie y, myśli zmartwienia ten program.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der ist auch aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty, aktywny.
Der soll die Genetikfehler unterstützen.
Niszczy genetykę.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein quadratischer Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program ruchomy ma i wzmacnia e, bóle cielesne.
Und das soll dann halt Schmerzen verstärken. Dann ist noch ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt Schlafstörungen verursachen.
Program zaczął się włączać. Zakłóca sen.
Dann ist Noch ein kleiner runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Mały, okrągły chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der rechten Augenhöhle ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip w prawym oczodole ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Im Mund auf dem Gaumen liegt ein ovaler Chip.
Owalny chip z jamy ustnej ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Zwischen den Wirbel ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z karku ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Bewegungen Apparat beeinträchtigen.
Program zaczął się włączać. No i, ogra- i, i robi problemy. Chodzi o układ y, ruchowy.
Okay. Schultern. Ähm, auf der linken Seite ist ein sechseckiger Chip.
Sześciokątny chip z lewego ramienia ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt den Schulterbereich verspannen.
Program ruchomy ma. No i stwarza, jak się włącza, stwarza bóle mięśni w górnej części pleców.
Bis runter zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Magen, äh, im Magen ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Magenschleimhaut angreifen.
Aktywny. No i stwarza stany zapalne żołądka tej śluzówki od środka.
Äh, Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei, Gebärmutter ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Na macicy nie ma nic.
Äh, auf der rechten Seite, auf der Hüfte liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite auf dem Oberschenkel ist ein ovaler Chip.
Owalny chip z lewego uda ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt dann auf den Blutkreislauf seinen Einfluss nehmen.
Program zaczął się włączać. I ma wpływ na y, układ, układ krwionośny. Zakłóca układ krwionośny.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen.
Na kolanach nie ma nic.
Auf der rechten Seite auf der Fußsohle liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z prawej stopy ściągnięty.
Und da ist aktiv und das soll bei Verbraucherschutz.
Aktywny i stwarza bóle stóp.
Ja.
Ten program. Rafael teraz ściąga chustę energetyczną.
Okay. Okay, Raphael hat drüber geschaut und weggenommen, hat nichts gefunden mehr.
I, i już zrobił przegląd. Mówi, że nic nie ma, wszystko pościągane. Teraz aura jest sprawdzana.
Gucken wir nach der Aura. Okay, die Aura hat an der linken Hand an hier einen Riss.
Pęknięcie ma przy lewej dłoni aura.
Und da ist so wie Spirale Tierchen drin.
Rafael taki już siedział zaschnięty spiral, no spiralny taki stwór srebrny, ściągnięty. Rafael laserem zamyka przestrzeń i złota energia odnawia całą aurę.
Okay. Okay, jetzt ist die Aura wieder komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt sie wieder ihren Planetenschutz.
I ochrona planetarna teraz owija tą istotę i czekamy.
Äh, Sie freut sich, hat Tränen in den Augen.
Sitzt auf dem Tisch.
Ja, sitzt noch, sitzt grad noch.
Siedzi i płacze, ale ten płaszcz radości jest.
Jetzt steht sie auf, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i po kolei teraz podchodzi i składa podziękowania, bardzo szczęśliwa.
Ja, Jesus beruhigt sie jetzt gerade noch ein bisschen.
No, Jezus też ją e, przytulił, uspokoił, żeby neutralna połączyła się z ciałem fizycznym.
Okay, jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt sofort.
Żegna się. I kopia już odbiera, znika w portalu, łączy się z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy, następna istota uwolniona z programów i z problemów. Namaste.